Dlaczego nigdy nie zabiorę ze sobą w podróż ani mydła, ani żelu pod prysznic? Cześć, nazywam się Julia. W Polsce prowadzę firmę kosmetyczną produkującą kosmetyki podróżne, a w sezonie letnim uderzam na północ. Ani mydło, ani żel nie są uniwersalne. Nie umyję nimi zarówno ciała, jak i włosów. Mydłem nie umyję się w morzu, nie ma szans, a jeśli chodzi o żel, nienawidzę przelewania tych wszystkich płynów do małych butelek. Nie da rady spienić mydła w morskiej wodzie. Próbowałam, nie ma szans. A tutaj rozwiązanie. Uniwersalne kostki myjące ciało, twarz, włosy. Połowa wagi mydła, a wydajność do pięćdziesięciu użyć. To jest kilka tygodni. Forma kostki gwarantuje, że nie będzie zalanego bagażu. Kostką uniwersalną spokojnie umyjesz ciało, twarz, włosy, a w razie potrzeby zrobisz nawet szybkie pranie. Poza tym nie jesteś narażona na wątpliwej jakości randomowe kosmetyki hotelowe. Wiesz, jakie jeszcze supermoce mają te kostki? Podczas letnich festiwali okazało się, że świetnie myją dredy, nawet w morskiej wodzie. Żadne mydło, ani żaden żel nie uchronią cię podczas kąpieli przed komarami. Nie to, co nasza kostka uniwersalna dziewięć i paczula. Mała uwaga! Jeśli używasz tej kostki w morskiej wodzie, nie spodziewaj się piany, nie będzie jej. Kostka będzie się zamieniać w przyjemną emulsję. Hello! Zabierz naszą kostkę w podróż i pamiętaj, travel smart, not hard.